Dlaczego bogaci ludzie nie kupują tych rzeczy? 5 wydatków, z których musisz zrezygnować. W dzisiejszych czasach często słyszymy, że żeby być szczęśliwym, potrzebujemy coraz to nowszych i droższych rzeczy. Ale czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego bogaci ludzie, którzy przecież mogliby mieć wszystko, często wybierają skromniejsze życie? Osoby zamożne wyróżniają się nie tylko zasobami finansowymi, ale także podejściem do pieniędzy. Wielu z nich unika pewnych wydatków, które dla większości wydają się niezbędne. I to właśnie ich wyróżnia. W tym filmie przyjrzymy się 5 kategoriom wydatków, z których bogaci ludzie często rezygnują. Dowiecie się, dlaczego to robią i jak wy możecie zastosować te zasady w swoim życiu, aby zbudować stabilność finansową i spełnić swoje marzenia. Zastanawialiście się kiedyś, dlaczego tak wielu milionerów, ludzi sukcesu, wybiera proste, a nawet zwyczajne ubrania? Przecież stać ich na drogie marki i luksusowe dodatki. To nie przypadek. Oni po prostu rozumieją, że prawdziwa wartość leży gdzie indziej. Weźmy na przykład Steve'a Jobsa, wizjonera Apple, który zawsze nosił czarny golf i dżinsy, czy Marka Zuckerberga, twórcę Facebooka, który stawia na szare koszulki. Myślicie, że nie stać ich było na garnitury od Armaniego? Oczywiście, że stać. Jednak oni świadomie wybierali wygodę i funkcjonalność, a nie metki z wygórowanymi cenami. Dlaczego? Bo wiedzieli, że to, co noszą, nie definiuje ich sukcesu ani wartości jako człowieka. Zamiast wydawać fortunę na rzeczy, które szybko wychodzą z mody, inwestowali w siebie, w swoje firmy, w rozwój. I to właśnie przyniosło im prawdziwe bogactwo. Pomyślcie, ile pieniędzy rocznie wydajecie na ubrania, które nosicie tylko kilka razy. A teraz wyobraźcie sobie, że te pieniądze inwestujecie, odkładacie na przyszłość. Właśnie tak robią bogaci ludzie. Wybierają długoterminowe korzyści zamiast chwilowej satysfakcji. Nie namawiam was do porzucenia dbania o swój wygląd. Chodzi o znalezienie złotego środka, o to, by nie ulegać presji konsumpcjonizmu i nie kupować rzeczy tylko po to, by zaimponować innym. Pamiętajcie, że prawdziwe szczęście i spełnienie nie biorą się z posiadania drogich rzeczy, ale z budowania wartościowych relacji, rozwijania swoich pasji i pomagania innym. Żyjemy w czasach, gdy technologia rozwija się błyskawicznie. Co chwilę pojawiają się nowe modele telefonów, laptopów, gadżetów, które kuszą nas swoimi możliwościami. Łatwo jest dać się złapać w pułapkę ciągłego ulepszania, kupowania najnowszych wersji, nawet jeśli te, które mamy, wciąż dobrze działają. Ale bogaci ludzie podchodzą do tego inaczej. Oni doskonale wiedzą, że technologia szybko się starzeje, a pogoń za nowinkami to jak dolewanie wody do bezdennej beczki.
Zamiast co roku wymieniać telefon na nowy model, często korzystają z tego samego urządzenia przez kilka lat. Dlaczego? Bo rozumieją, że każda aktualizacja, każda nowa funkcja to nie tylko wydatek, ale też strata czasu na naukę obsługi, przenoszenie danych, konfigurację. Czas, który mogliby spożytkować na coś o wiele bardziej wartościowego, na budowanie relacji, rozwijanie biznesu czy po prostu odpoczynek. Zamiast wydawać tysiące złotych na nowy telefon, który za rok i tak będzie stary, inwestują te pieniądze, pomnażają je, budują swoją przyszłość. I to właśnie jest kluczem do ich sukcesu. Oczywiście nie mówię, że masz korzystać z dziesięcioletniego telefonu, który ledwo zipie. Chodzi o to, by zastanowić się, czy rzeczywiście potrzebujesz najnowszego modelu, czy może ten, który masz, wciąż spełnia twoje oczekiwania. Pamiętaj, że producenci elektroniki zarabiają na tym, że ciągle kupujemy nowe rzeczy. Nie daj się złapać w tę pułapkę. Bądź świadomym konsumentem, wybieraj to, co dla ciebie najlepsze, a nie to, co narzucają trendy. Wiele osób marzy o tym, by jeździć luksusowym samochodem. Kojarzy im się to z sukcesem, prestiżem, wolnością. I rzeczywiście dla niektórych osób drogie auto może być ważne. Na przykład, jeśli prowadzą firmę, w której wizerunek odgrywa kluczową rolę. Jednak wielu bogatych ludzi wybiera skromniejsze pojazdy, mimo że stać ich na o wiele więcej. Dlaczego? Bo wiedzą, że samochód to przede wszystkim środek transportu, a nie wyznacznik statusu społecznego. Weźmy na przykład Warrena Buffetta, jednego z najbogatszych ludzi na świecie, który do dziś jeździ Cadillaciem DTS z 2014 roku. Myślicie, że nie stać go na nowy model? Oczywiście, że stać. Jednak on doskonale zdaje sobie sprawę z tego, że samochody szybko tracą na wartości. Już po wyjeździe z salonu ich cena spada o kilkadziesiąt procent. To tak, jakby wyrzucać pieniądze w błoto. Zamiast co kilka lat wymieniać samochód na nowy, woli jeździć tym samym, dopóki mu dobrze służy. A zaoszczędzone w ten sposób pieniądze inwestuje, pomnaża swój majątek. Pamiętajcie, że zakup samochodu to zazwyczaj emocjonalna decyzja. Dajcie sobie czas na przemyślenie, czy rzeczywiście potrzebujecie drogiego auta, czy może wystarczy wam coś skromniejszego, co pozwoli wam swobodnie się przemieszczać. Nie dajcie się zwieść reklamom, które próbują wmówić wam, że samochód definiuje waszą wartość. To wy jesteście ważni, a nie to, czym jeździcie. Filmy i seriale często pokazują nam bogaczy mieszkających w luksusowych willach z basenami, kortami tenisowymi i ogrodami wielkości parku. I rzeczywiście, niektórzy zamożni ludzie wybierają taki styl życia. Jednak wielu z nich woli mieszkać skromniej, niż można by się spodziewać. Dlaczego? Bo wiedzą, że posiadanie dużej, luksusowej nieruchomości to nie tylko przyjemności, ale też ogromne koszty i obowiązki.
Weźmy na przykład Marka Zuckerberga, który mimo miliardów dolarów na koncie mieszka w stosunkowo skromnym domu w Palo Alto. Dlaczego? Bo ceni sobie prywatność, spokój i bezpieczeństwo, a nie ostentację. Duża posiadłość to nie tylko wysokie koszty zakupu, ale też ogromne rachunki za media, podatki od nieruchomości, a także stałe wydatki na utrzymanie w dobrym stanie. Do tego dochodzi czas i energia potrzebne na zarządzanie taką posiadłością, sprzątanie, remonty, pielęgnacja ogrodu. Bogaci ludzie często wolą zainwestować te pieniądze w coś, co przyniesie im realne korzyści, w rozwój biznesu, edukację, podróże czy po prostu w czas spędzony z bliskimi. Oczywiście nie ma nic złego w tym, że marzycie o pięknym, komfortowym domu. Chodzi o to, by znaleźć złoty środek, taki metraż i standard, który będzie dla Was optymalny, a jednocześnie nie będzie stanowił nadmiernego obciążenia dla Waszego budżetu. Pamiętajcie, że dom to przede wszystkim miejsce, w którym czujecie się dobrze i bezpiecznie, a nie symbol statusu społecznego. W dzisiejszych czasach karty kredytowe stały się nieodłącznym elementem życia wielu osób. Są wygodne, pozwalają na dokonywanie szybkich płatności, a nawet na korzystanie z dodatkowych profitów, takich jak programy lojalnościowe czy ubezpieczenia. Jednak karty kredytowe to broń obosieczna. Jeśli nie korzystamy z nich z głową, łatwo wpaść w spiralę długów, z której trudno się wydostać. I niestety wiele osób popełnia ten błąd, wydając więcej niż zarabia i odkładając spłatę zadłużenia na później. Bogaci ludzie zazwyczaj mają zupełnie inne podejście do kart kredytowych. Oczywiście korzystają z nich, ale robią to w sposób odpowiedzialny i przemyślany. Wiedzą, że karta kredytowa to nie darmowe pieniądze, a jedynie odroczenie płatności. Dlatego też starają się spłacać zadłużenie w terminie, unikając w ten sposób naliczania wysokich odsetek. Często korzystają z kart kredytowych tylko w sytuacjach awaryjnych lub po to, by skorzystać z dodatkowych profitów, takich jak punkty lojalnościowe czy mile lotnicze. Pamiętajcie, że długi to jeden z największych wrogów bogactwa. Każda złotówka, którą musicie oddać bankowi, to złotówka mniej, którą możecie zainwestować, odłożyć na przyszłość czy wydać na to, co dla Was ważne. Dlatego też, jeśli chcecie osiągnąć sukces finansowy, musicie nauczyć się mądrze zarządzać swoimi finansami, unikać długów i świadomie korzystać z kart kredytowych. Zamiast wydawać pieniądze, których nie macie, skupcie się na budowaniu stabilności finansowej, oszczędzaniu i inwestowaniu. To właśnie te nawyki pozwolą Wam osiągnąć prawdziwą wolność i niezależność.
Jak widzicie, podejście bogatych ludzi do pieniędzy często różni się od tego, co widzimy w mediach. To nie pogoń za luksusem i ostentacją, ale raczej roztropność, długoterminowe myślenie i koncentracja na tym, co rzeczywiście ważne. Rezygnacja z niektórych wydatków, które dla wielu wydają się niezbędne, to nie przejaw skąpstwa, ale raczej świadomość, że pieniądze to narzędzie, które można wykorzystać do budowania lepszej przyszłości. Jeśli chcecie osiągnąć niezależność finansową, warto przyjrzeć się swoim nawykom zakupowym i zastanowić się, czy rzeczywiście potrzebujecie wszystkich tych rzeczy, na które wydajecie swoje pieniądze. Pamiętajcie, że prawdziwe bogactwo to nie tylko stan konta, ale przede wszystkim wolność wyboru, spokój ducha i możliwość realizowania swoich pasji. Jak widać, podejście bogatych ludzi do pieniędzy jest często prostsze i bardziej racjonalne. Rezygnują z wydatków, które nie tworzą wartości. Jeśli chcesz osiągnąć niezależność finansową, warto przemyśleć, czy naprawdę potrzebujesz tych wszystkich rzeczy. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i daj znać w komentarzach, z jakich wydatków ty zrezygnowałeś.